Siemano, siemano, ja jestem Szymon, a to jest pierwszy dzień młodego piłkarza, który próbuje dostać się do szkoły sportowej. A więc cały dzień zacząłem od umycia zębów i ogólnie ogarnięcia się, bo dosłownie za chwilę miałem wyjeżdżać na boisko. Kiedy już się ubrałem, wziąłem plecak, wsiadłem do auta i pojechałem w stronę szkoły. Było około siódmej, więc boisko było całkowicie dla mnie i całe puste. Na początku ubrałem jednego korka, potem drugiego, no i zacząłem oddawać kilka strzałów na bramkę. Na cały poranny trening nie poświęciłem jakoś bardzo dużo czasu, było około, nie wiem, około godziny, no i to była moja reakcja na trzeci strzał.
Jebany słupek.
Potem oczywiście przyszedł czas na szkołę, w której spędziłem od około ósmej do piętnastej, no i wróciłem do domu. Po powrocie około godziny przeczytałem książkę i stwierdziłem, że pójdę do garażu potrenować trochę techniki i tam też spędziłem około godziny. Z tego treningu nie miałem aż tak dużej ilości klipów, ale po powrocie z garażu chwilę się pouczyłem, zjadłem kolację, no i oczywiście poszedłem spać. Także to by było na tyle z pierwszego dnia młodego piłkarza, który próbuje dostać się do szkoły sportowej. Siema.